Będzie, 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 będzie i to ładny, piękny garbek. Uuu, to będzie chyba dzisiaj największy. Co będzie można zdobyć? Będzie można zdobyć dwa zestawy, wędka, kołowrotek, wędka, kołowrotek. Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj podlodówka z Imodem.
Cześć.
Będziemy się bawić. Mamy nadzieję na duże okonie, a w trakcie odcinka będziecie mieli super zabawę, w której wygrać będą mogły aż sześć osób. Także my wchodzimy na lód i zaczynamy. A Was zapraszam do subskrypcji. Miłego oglądania. A, dziurek jest. Bardzo dobrze. Zacznijmy gdzieś tutaj. Tutaj już chyba dziury są z wczoraj. Także może będzie uda się nam łowić na wczorajszych dziurach. Albo i nie. Trzeba kręcić. Jest. Tak na rozgrzewkę. Imod już łowi.
Próbuję.
Do samego dna opuść.
Jest przy samym dnie.
Nie.
O, o. Musiał mi się lód zatrzymać.
Jeszcze. Teraz. Podkręć trochę. O i... I ogień.
Co?
Jest.
Masz?
Jest, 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 jest. Pierwszy dzisiaj.
Cezary z okoniem pierwszy. Ładny.
Taki, taki niuń. Ale jest. Trzeba go wypuścić tutaj gdzieś dziurkę obok, żeby nam nie odstraszył. Tutaj wierciłem. No, twardo, twardo, twardo. Trzeba chyba wywiercić dziurkę taką, którą będziemy mogli wypuszczać. Więc tutaj chyba była dziurka taka w miarę świeża, na której ją wypuścimy rybkę. O, tutaj będziemy ją wypuszczać. Spadaj.
Wiesz, co jest najśmieszniejsze?
No.
Dwie, dwa okonie tu wypuściłem wcześniej.
Aha.
Takie mniejsze.
<laughs> Bo tam wypuśćcie przy tych, przy pomostach.
Tam?
Tam jest dziurka. Albo tam, przy, nie wiem, gdzie chcesz. <laughs> Dobrze powa... Jest.
Ryba Cezarego.
Eee, taki. dwadzieścia dwa centymetry.
Też fajnie.
Ale jest. Nie taki duży jak twój.
Ale też fajnie.
No, taki dziabdziak. Trzeba go wypuścić też tam dalej, żeby sobie nie psuć miejsc. O, tutaj jest dziurka jakoś wygląda. Zmykaj.
Ale był ładny. No. Był ładny. Niestety spiął się. Będzie, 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 łokonek będzie. Jaki duży będzie? Chyba nie duży będzie, ale i nie będzie taki mały. Taki fajny. Taki fajniutki garbusek. Taki coś dwadzieścia centymetrów. Nastroszył się ślicznie. Jest niunio. Kolejny. Trzeba znowu przejść troszeczkę dalej, żeby go wypuścić. Żeby nie wypuszczać w miejscu, w którym łowimy. Żeby nie odprowadzić kolejnych. No ale fajnie, że w końcu po ciut dłuższej przerwie znowu jest okonek. Trzeba znaleźć dziurę, która jest rozbita. Tutaj jest rozbita. Dobra. Pa, pa. Poszedł. A więc przejdźmy do naszej dzisiejszej zabawy wspólnie z Imodem i kanałem Robinsona. Oczywiście zabawa jest tylko i wyłącznie dla subskrybentów tych oto właśnie trzech kanałów. Co będzie można zdobyć? Będzie można zdobyć dwa zestawy, wędka, kołowrotek, wędka, kołowrotek. To zobaczycie za chwilę. Oczywiście na kanale Robinsona również będzie nagroda niespodzianka. To wam, tego wam nie pokażę, bo to będzie niespodzianka. I kolejne trzy osoby zdobędą rękawiczki neoprenowe. Poprzez generator komentarzy wyłonię sześciu zwycięzców. Ode mnie z kanału będzie dwóch, od Imoda na filmie będzie dwóch i z kanału Robinsona pod filmem, w którym rozdają nagrody, prezenty na Mikołajka. Tu wam się wyświetli miniaturka do tego filmu, a link oczywiście będziecie mieli w opisie, także zapraszam również do nich, też możecie tam wygrać co nieco. I spod tego filmu będę wybierał dwa komentarze.
Także zapraszam do subskrypcji i pamiętajcie, konkurs trwa trzy dni. Po trzech dniach opublikuję w społeczności zwycięzców u mnie na kanale. Osoby, które zostały wyłonione, muszą się skontaktować poprzez adres e-mail, który macie w opisie w ciągu siedmiu dni. Po siedmiu dniach nagrody przepadają. Także życzę powodzenia. A, jeszcze co trzeba zrobić? Trzeba napisać biorę udział, oczywiście w komentarzu pod filmami. Wpisując u Imoda pod filmem biorę udział, u mnie biorę udział i Robinsona biorę udział, macie potrójną szansę na zwycięstwo. Może być tak, że zdobędziecie dwie nagrody. A teraz zapraszam na materiał z dnia poprzedniego, gdy wybrałem się na rekonesans, by sprawdzić miejscówki. Ale tak zauważyliśmy wczoraj z Darkiem, że większość, najwięcej okoni stoi tak na metr osiemdziesiąt do dwóch metrów.
No tutaj mam półtorej metra.
No. Jest pierwszy. Ale niunio.
Co? No,
Jest, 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 jest.
No ale chudy jakiś.
Co?
Chudy jakiś.
Ja wiem, taki normalny.
Do słoika w sam raz.
Normalny taki, ale się nastroszył. dwadzieścia dwa, trzy centymetry. Miam, miam. No jakiś jest, jakiś jest, jakiś jest, fajny jest, patrz. Taki dwadzieścia cztery centymetry, ale zapięty to też fajnie. O, taka grubcia, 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 przywitaj się z widzami. Zamykaj. Jest kolejny jakiś fajny. Będzie nawet, nawet znośny. Nawet znośny, bo nawet ładny. O proszę. Darek. No taki, taki już ciekawy, już taki bardzo ciekawy.
Taki dwadzieścia trzy, cztery centymetry. Trochę dalej go wypuszczę, żeby nie wystraszyć. No już taki przyjemniaczek. Będzie, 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 nieduży będzie. Jest taki. Będzie, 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 będzie i to ładny, piękny garbek. Uuu, to będzie chyba dzisiaj największy. Piękny garbusek. Śliczny. Myślę, z dwadzieścia pięć spokojnie ma. Ładna ryba. Gdzie ją teraz wypuścić, żeby nie odciągnęła mi stada? Musi tutaj chyba. Dobra, zmykaj. Co?
Do mnie do skrzynki.
Jest, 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 jest. Patrzcie, jaki ładny. No, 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 no. Ten jest śliczniutki, ale fajnie bił. Na dwa razy, patrzcie, szczupak go brał. Chyba szczupaczek go brał. Ale fajnie. Fajny niuniuś się trafił. No może go zmierzymy. Ile ma centymetrów? Tak dla was. Byście wiedzieli, bo moim zdaniem ma dwadzieścia cztery centymetry. Nie ma więcej. Ale żeby sprawdzić, trzeba go zmierzyć. Ech, dokładnie. Ma słoneczniak, no dwadzieścia cztery centymetry, dwadzieścia pięć prawie że. Że niewiele się pomyliłem. Śliczna ryba. Oczywiście tutaj. Pa, pa.
Jest. Jest niuń. Niuń, niuń, ale jest. Pukał, pukał ze trzy razy, aż zapukał. Gdzieś tutaj trzeba go odprowadzić, żeby,
Rzucam od razu plątanie, nie?
żeby nie za blisko. Zmykaj. Będzie, będzie, będzie dobra ryba. Haha. Nie taka dobra, ale jest. Łokonek. Gdzie my go puścimy? Gdzieś tutaj dalej w dziurę. O, do Darka wpuścimy. <laughs>
Najlepiej na hak.
O. Zmykaj. A więc koniec dzisiejszego odcinka z podlodówki wspólnie z Imodem. Jak widzieliście, jest zabawa w trakcie filmu, także zapraszam do niej, do udziału w niej. A my snujemy plany na następny wypad.
Oby przymroziło tutaj.
Albo przymrozi i będą pstrągi spod lodu, albo rozmrozi i będą pstrągi na spławik lub na feder. Może rzeka Krzna, klenie. Zobaczymy. Może jeszcze konie. Także do zobaczenia, zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się, cześć.